Kacper Bisanz przedstawia SmartLife. Kreatywny styl życia w praktyce.
Dzień dobry, dzień dobry. Jak być najlepszym? To jest genialne pytanie, które mało kto sobie zadaje, a ja dzisiaj postaram się na to pytanie odpowiedzieć. Czy jestem kompetentny, żeby o tym mówić? Zależy jak patrzeć. E, ogólnie jestem pewny, że tak, e, ale dzisiaj mam na przykład skręcone kolano, kolano, więc no, najlepsze to ja dzisiaj nawet w chodzeniu nie jestem, więc e, przykuśtykałem tutaj e, do tego stolika, żeby e, coś Wam opowiedzieć. E, no ale co z tą najlepszością, co z tym byciem najlepszym? E, dzisiaj pogadamy o kilku ważnych pytaniach, które sobie regularnie, regularnie zadaję w życiu, e, dzięki temu, dzięki czemu mam w wielu kwestiach ponadprzeciętne wyniki. E, na przykład mamy największy kanał biznesowy na YouTubie, Expert w Bentley'u. Są kanały bardziej takie o, o gospodarce, są trochę bardziej wywiady takie bardziej lifestyle'owe, jak Duży w Maluchu, a my mamy największy kanał biznesowy. Jest, jest. Mamy jedną z większych, e, mamy jedno z większych wydawnictw e, biznesowych w Polsce. Myślę, że jesteśmy w top trzy. To już nawet nie jest ważne, czy jesteś top jeden, czy top trzy, ale chodzi o to, czy aspirujesz, żeby być najlepszym i czy regularnie coś robisz w tym kierunku. Zaraz o tym pogadamy. E, Co więcej, nieraz byłem najlepszy na Allegro w swojej dziedzinie. Niezależnie co sprzedawałem, potrafiłem zrobić to najlepiej. Na Allegro akurat jest to banalnie proste, bo Allegro ci podpowiada, co robić po prostu. Więc wielokrotnie mieliśmy wyniki najlepsze, nawet jeżeli chodzi potem nie chodzi o biznes, ale nawet jeżeli chodzi o, o siłownię, o jedzenie i tak dalej, to wszystko jest banalnie proste, tylko że mało kto zadaje sobie odpowiednie pytania. Samo w sobie pytanie, jak, sam, samo w sobie pytanie, jak być najlepszym, jest pytaniem bardzo dobrym, którego, którego ludzie unikają, nie wiedzieć czemu. I teraz często tego typu pytanie prowadzi nas do nieoczywistych wniosków, typu masz kawiarnię i ciężko powiedzieć, czy ta kawiarnia jest lepsza, czy tamta jest lepsza. Tutaj bardziej chodzi o to, żeby mieć najlepsze wyniki finansowe na przykład, e, czy najbardziej zadowolonych gości, e, czy najbardziej popularną kawiarnię, e, ale pewnie sprowadza się to jednak do, do kasy. No i na przykład jest knajpa w Krakowie, e, Dziurawy Kocioł. Nie byłem, ale e, moja żona była i się nie dostała, taka była kolejka, ale Patrycja, pozdrawiam Patrycja, która z nami pracuje, była i bardzo poleca. Na czym polega knajpa Dziurawy Kocioł? E, ktoś pomyśli, że na tym, że trzeba być e, bardzo oryginalnym, nietypowym i zrobić coś super ekstra, a ja powiem, że na tym, że ktoś po prostu chciał być najlepszy i mało zrobić. Otóż to jest knajpa Harry'ego Pottera. Oni nie mogą mieć licencji na to, żeby tak się nazwać, więc nazwali to Dziurawy Kocioł. I co? I tuż przy wejściu po prawej stronie jest miejsce na miotły. Informacja stwierdza, że tutaj można miejsce, zostawić swoją miotłę. Jest znak przed wejściem, że knajpa jest tuż obok, a do Hogwartu jest ileś tam kilometrów. Wchodzisz do piwnicy, tam jest ciemno, na, na suficie są książki, jest klimat taki właśnie magiczny, taki, taki właśnie jak z Harry'ego Pottera. Możesz sobie kupić bezalkoholowe drinki, gdzie takie eliksiry, oni nazywają to eliksirami, czyli takie, że, że leci tam dym. No jest ciekawie, jest ciekawie, jest klimat magiczny. No i teraz, tak jak wspomniałem, moja żona tam nie mogła wejść, bo za duży tłum był i tam regularnie jest masę ludzi. Oni mają nawet koncesji, więc ludzie przychodzą tam na kawę, ciastko i tak dalej i mają tłum ludzi. No i teraz ktoś powie, no okej, ale oni tak tu się postarali, zrobili Harry'ego Pottera. Więc ja się pytam, czy naprawdę to wymaga więcej pieniędzy, albo czy dużo więcej pieniędzy niż zrobienie normalnego wystroju, gdzie będzie kwiatek, stolik i tak dalej. Myślę, że te koszty będą porównywalne, może ten Harry Potter trochę będzie więcej kosztował. Na pewno będzie więcej czasu potrzebować właściciel na to, żeby to przemyśleć, żeby mieć fajnego projektanta i tak dalej. Więc minimalne koszty na start są większe, ale ogólnie później masz tak, po pierwsze tani lokal, bo jest w piwnicy, a po drugie masz mniejsze koszty marketingu. Więc w praktyce to, że ktoś wymyślił sobie dziurawy kocioł, to jest moim znakiem, znakiem oznaka mądrości i oszczędności. I teraz to jest oczywiście jeden przykład biznesu, bo takich przykładów to ja mogę rzucać po prostu z rękawa, bo co chwilę je widzę. No i teraz to jest knajpa w Krakowie. W Katowicach nie ma tego typu knajpy i gdyby była, to by się na pewno przyjęła. Oczywiście wiadomo, że to, tam też w środku musi być dobrze, tak? Musi, muszą być yy, dobre produkty, napoje i tak dalej. Zakładam, że ktoś robi to dobrze. Mówię tylko o kwestii takiej, yy, jak stworzyć klimat, jak zrobić dobry marketing samą nazwą, no bo teraz yy, nazwą czy, czy rodzajem knajpy, bo teraz wszyscy influencerzy, influencerzy tiktokowi, blogerzy opowiadają, w Krakowie jest knajpa Harry'ego Pottera i marketing się robi sam, czyli później nie musisz wydawać kasy tyle na Facebooka. Ja nie wiem, czy oni się w ogóle reklamują, czy mają tylko fanpage'a i podejrzewam, że oni nie potrzebują ani złotówki na reklamę. E, może ktoś zna właściciela, to mi, to mi powie. W każdym razie, to mo- ten pomysł można skopiować jeden do jeden do innego kraju, do innego państwa, znaczy do innego miasta. Nie ma problemu, ale ludziom się nie chce. Ludziom się nie chce. Po prostu nie jesteśmy najlepsi, bo jesteśmy leniwi. E, czasem to wynika też ze strachu, e, a to jest gotowy pomysł na biznes. I czy dobry? Ja uważam, że nie. Uważam, że gastronomia nie jest dobrym biznesem, jest mało skalowalnym. Owszem, najlepsi zarabiają nieźle, Ale ja, ja, mnie by było trochę szkoda czasu, bo to jest dużo jednak pracy w stosunku do zarobków, ale jak ktoś z kolei czuje gastronomię, kocha, dla niego to nie jest praca, tylko życie i jak najbardziej, czemu nie? Więc to jest jeden przykład. Inny przykład. Zanim sobie skręciłem <laughs> e, kolano, to byłem w tej knajpie na Cyprze i prosta knajpa libańska, ma, mają dużo opcji wegańskich, wegetariańskich. Po pierwsze mają to opisane, że jest coś wegetariańskie, wegańskie, z daleka widać. Dla mnie to jest duże ułatwienie. Dla lokalu też, bo ktoś nie musi pytać, wydziwiać, prosić o jakieś opcje, żeby tu wyłączyli mięso, włączyli ser. Nie, wszystko jest napisane. I zamówiłem sobie piwo bezalkoholowe. I co? Dostałem taką pięknie zmrożoną szklankę z marki tego piwa, które zamówiłem i te piwo, żeby sobie móc przelać. Prosta rzecz. I co? Kosztuje to trochę więcej miejsca w zamrażalce, może muszę mieć osobną jeszcze jedną, ale od razu klient ma zimne piwo zamiast, zamiast tylko trochę zimnego. Bardzo fajna rzecz, mało kosztuje. No, jak się kończyły napoje, znaczy napoje, mieliśmy wodę, jak się kończyła woda, to od razu kelner podchodził, brał tą butelkę i dolewał do szklanki, żeby było miło, sympatycznie, żeby była miła obsługa. To są takie proste rzeczy, które każdy może wdrożyć, ale właśnie o to chodzi, że właściciel, właściciel takiego lokalu pewnie nie miał wszystkiego od razu dopracowanego, tylko sobie zadawał regularnie pytanie, co mogę zrobić, żeby być lepszym, czy co mogę zrobić, żeby być najlepszym. No i potem z, z, tego, z, z takich pytań wychodzą proste odpowiedzi. Mróźmy szklanki, dolewajmy wody. Ta, ta druga opcja to w ogóle nie kosztuje nic, tylko kwestia inicjatywy. Dzisiaj byłem na rezonansie magnetycznym, żeby te kolano sobie ogarnąć i <laughs> e, poza tym, że przed chwilą miałem taką fryzurę tutaj, taką namagnetyzowaną, e, to, e, to dostałem słuchawki, żeby było, żeby nie było głośno, tak, bo ten rezonans trochę jest hałaśliwy i fajnie. Nie wiem, czy to technicznie jest możliwe, ale super by było, gdyby tam jeszcze można było sobie puścić swoją muzykę. Być może nie może być, bo to Bluetooth, być może zakłóca ten rezonans, nie znam się, ale byłoby to fajne. Natomiast powiedzieli, że to będzie trwało około pół godziny, ale nie było nigdzie zegarka, więc fajnie by było, gdyby ten zegarek był. I teraz okej, rezonans to nie jest coś, co się poleca innym, ale znowu, to się mało kosztuje, a w tym przypadku dajesz trochę więcej takiej empatii dla drugiego, drugiego człowieka. Ja od razu widzę rzeczy, które można poprawić. Choćby to, że raczej muzykę mogli puścić, gdzieś daleko dać głośniki i puścić muzykę. Myślę, że to też by było ok. Chyba że znowu rezonans nie może działać przy dźwiękach muzyki, nie wiem. Myślę po prostu głośno. Jak ktoś siedzi w danej branży, to wie, co jest możliwe, a co jest niemożliwe. I teraz tak. Zadając sobie pytanie, co mogę zrobić lepiej, ludzie, którzy mają taką wyuczoną, mają taką wyuczoną bezradność albo małą wiarę w siebie, mówią nic, nie mogę. Wtedy należy zadać sobie kolejne pytanie, czy każdy, kto robi podobną rzecz jak ja, tak samo by odpowiedział? I jeżeli ktoś nie jest skrajnie odklejony od rzeczywistości, to wie, że raczej nie. Że są ludzie, którzy by cisnęli, ulepszali swoje życie. To jest tak jak wiesz, ja mówię o biznesie, ale ty możesz być freelancerem albo nawet być osobą, która sobie gdzieś pracuje. I zadasz, zadasz sobie pytanie, co Co mam zrobić, żeby, żeby zarabiać więcej pieniędzy? No to odpowiedź może być nie wiem, tak? No bo to jest taka pytanie, to jest takie pytanie, które często nie kieruje na coś konkretnego. No więc kolejne pytanie, jakie ja mam kompetencje, które mogę sprzedać? No i potem wyjdzie, że no nie wiem, umiesz robić grafikę, umiesz robić stronę, umiesz tłumaczenie zrobić, e, umiesz szybko porównywać jakieś ceny, czyli mógłbyś, nie wiem, dla kogoś coś na O L X-ie wystawiać, wiele różnych rzeczy. No ale dobra, do końca też nie wiesz, co możesz, jakie masz kompetencje, więc e, myślisz, gdzie ludzie e, sprzedają swoje kompetencje. To trzeba się nauczyć takiego myślenia, ale to jest bardzo proste tak naprawdę. No i nagle szukasz takich portali, czyli wpisujesz freelancer albo jak zarobić przez internet, e, różne rzeczy i znajdziesz takie rzeczy jak oferia kropka p l, jak fixly kropka p l dla złotych rączek, e, jak e, Useme, e, Useme i tam możesz albo Fiverr kropka com, to jest taki amerykański portal, i nagle patrzysz, co ludzie oferują, jakie są kategorie, czy ja w jakoś pasuję, czy ja mogę coś zaoferować, albo czy ja mogę przyjąć jakieś zlecenie i nagle działasz. To jest właśnie proaktywność. I naprawdę my u siebie cały czas też myślimy, co możemy poprawić, co możemy zrobić lepiej i dzięki temu, że zadajemy sobie tego typu pytania, co możemy zrobić lepiej, jak, albo jak możemy zwiększyć obrót o jeden procent. To jest w ogóle fajne pytanie. My często mamy takie pytania typu jak zwiększyć obrót o sto procent, wtedy mamy też inne odpowiedzi. Czasem nie mamy ich od razu, tylko czasem mamy grupę na Signalu i e, myślimy, myślimy i po miesiącu wpada jakiś pomysł i to czasem średni, ale to jest proces, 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 proces. Więc gdybym ja dzisiaj otworzył e, nie wiem, knajpę w Katowicach, byłaby najlepsza w swojej kategorii i zarabiałaby najwięcej, bo to jest kwestia myślenia. Nawet nie kwestia pieniędzy, tylko myślenia. Tak jak na przykład jest knajpa Yummy Vegan Sushi w Katowicach i chłopaki stwierdzili, że zrobią sushi tylko wegańskie. I to wtedy, to było rok temu, rok czy dwa, jak się tworzyli, już nie wiem, czas mija szybko, ale wiem, że właśnie to był luty mniej więcej, rok albo dwa, dwa lata temu. Na tamten czas było czternaście wegańskich sushi w Europie, z tego to było siódme w Polsce. Przy takim małym rynku oczywiście jest to pewne ryzyko, natomiast chłopaki sobie, chłopaki właściwie taka fajna para, e, sprawdziła, e, jaki jest rynek, e, mniej więcej, czy ludzie to chcą, czy nie chcą, e, i faktycznie w Katowicach się przyjęło. No i nie mają żadnej konkurencji bezpośredniej, mają pośrednią, czyli inne sushi, e, ale radzą sobie nieźle. Ceny mają raczej, e, raczej droższe niż tańsze, tak mi się wydaje przynajmniej, że na pewno jest to niska półka cenowa, o tak powiem. I bez problemu ludzie kupują, ja też jestem ich klientem co jakiś czas, czemu nie? Więc to jest, ale to znowu pytanie jest takie, chcemy robić knajpę, jaką? Kochamy sushi, ok.
Czego ludzie potrzebują, jak się możemy wyróżnić? Kolejne pytania, pytania. Oczywiście to są pytania dokładne. Pytanie ogólne jest, jak jest być najlepszym. Pytanie szczegółowe jest, co mogę zrobić, jaki jest pierwszy krok. Co więcej, często jest tak, że nie wiesz, nie umiesz tego kroku pierwszego zrobić. No bo co, co muszę... Yy, weźmy te wegańskie sushi. Jak zrobić wegańskie sushi, skoro ja jestem normalnym kucharzem i nie potrafię wegańskiego? Zwykłe, zwykłego nawet do końca nie potrafię. No więc znajdujesz kogoś, kto potrafi zwykłe i ten ktoś projektuje dla Ciebie menu, ten ktoś, zatrudniasz go w knajpie, robi te menu, robi te sushi i tak dalej, tak? Nie musisz Ty od razu e, tego sam robić. Oczywiście znowu tutaj będą malkontenci, którzy mówią, dobra, dobrze, musisz, musisz mieć pieniądze, żeby kogoś zatrudnić. To nie jest prawda. Możesz mieć kogoś jako wspólnika, a nie pracownika, wtedy dzielisz się dopiero zyskiem. E, możesz mieć kogoś, e, kto będzie miał na początek mało, małe, małą kasę, a potem większą, bo mówisz mu, słuchaj, ja chcę z tobą działać, ale dzisiaj nie mam za dużo środków. Umówmy się tak, że stawka wyjściowa jest taka, ale jeżeli się wszystko wypali, to będziesz miał stawkę razy dwa na przykład, tak? To jest kwestia rozmowy z drugim człowiekiem. Naprawdę jest to, jest to proste i teraz w większości, no byliśmy w knajpie, zanim byliśmy w tej fajnej knajpie, gdzie mrozili szklanki, to byliśmy tego samego dnia w innej knajpie. Bardzo dobra ocena na TripAdvisor, wszystko super. I co? I jak zamówiłem sobie hummus z pitami, to po jakimś czasie przynieśli pity, które myśleliśmy, że są takim czekadełkiem, takim daniem przed daniami głównymi, więc te pity wszyscy w czwórkę siedząc przy stole zaczęliśmy jeść, a dopiero później jak przyszły wszystkie dania, to też dostałem hummus, więc już tych pit nie miałem za, za dużo, żeby łączyć z tym hummusem. I teraz wystarczy, że ktoś po prostu regularnie sprawdza, czy dania są podawane tak jak trzeba, e, czy może nawet wysłać swojego znajomego do knajpy i powiedzieć, sprawdź mi, czy wszystko, czy jesteś dobrze obsługiwany. E, Ktoś zapisuje swoje wnioski, plus potem go właściciel bierze i go pyta o szczegółowe rzeczy, czy ci proponowali danie dnia, czy podali wszystko dobrze, czy kelner był miły, czy się uśmiechał, czy dolał ci wodę, czy piwo było zimne, czy kawa była gorąca i tak dalej, i tak dalej. Nie? A to jest kwestia działania. Więc naprawdę e, żyjemy w kraju, który jest krajem mega dobrobytu. Oczywiście <laughs> są politycy jacy są, e, są podatki jakie są, chociaż w sumie jedne z niższych w Euro- z niższych w Europie, e, ale są przede wszystkim skomplikowane, niefajne i, e, i dużo czasu się na to marnuje. Ale możemy narzekać sobie, prawda jest taka, że tu i teraz banalnie jest żyć dobrze, banalnie jest żyć zdrowo, szczęśliwie, z fajnymi ludźmi. To jest wszystko banalne. I tylko jeżeli weźmiesz odpowiedzialność i stwierdzisz, ok, U mnie nie jest to jeszcze banalne. Co mam zrobić, żeby dla mnie to było banalne? Co mam zrobić, tak? Jaki jest pierwszy krok? I często na początku człowiek się blokuje, mówi, że się nie da, że nie umie, że nie wie jak. W praktyce dzisiaj, e, zwróć uwagę, że dzisiaj są ludzie, ostatnio widziałem nastolatków, którzy znaleźli przez internet e, opis, jak drukować pieniądze euro i te pieniądze drukowali i w końcu były one w chyba dwudziestu dwóch krajach. A to, to tam piętnaście, dwóch piętnastolatków i chyba dwóch starszych kolegów to robiło. E, więc jeżeli piętnastolatek potrafi wprowadzić fałszywą walutę do obiegu tak, że dużo osób się nie łapie, no bo jeżeli to było w danym kraju i te pieniądze leciały do innych krajów, to znaczy, że przez kilka rąk musiało przelecieć, zanim ktoś zobaczył, że są fałszywe. E, więc jeżeli piętnastolatek potrafi pro- produkować e, fałszywe banknoty, e, co wydaje się dosyć skomplikowanym procesem, bo to musi być i jakiś papier, i lepsza drukarka, i pewnie są inne jakieś tam rzeczy, nie wiem, nie próbowałem, chociaż brzmi to pasjonująco. Jeżeli, jeżeli taki gość potrafi, to, to czemu ty nie potrafisz? Mieliśmy ostatnio na HappyNews um, taką informację o dziewczynie, która e, miała zespół Downa e, i chciała się zatrudnić w piekarni. No i odmówili jej, e, co jest oczywiste, jest normalne, no wiadomo, że pracownik musi mieć jakieś kompetencje. Ktoś założył, że ta dziewczyna z tym zespołem Downa tych kompetencji nie ma. W porządku. Nie neguję, sam miał dużo wątpliwości, szczególnie do jakiejś pracy, gdzie, która wymaga po prostu większego ogarnięcia. I ta osoba jej nie zatrudniła, chyba zrobiła błąd, pewnie ja bym też ten błąd zrobił, chociaż ja akurat dużo z osobami i z porażeniem mózgowym, i z zespołem Downa obcowałem, bo kiedyś byłem w klasie integracyjnej, więc ja je w jakiś sposób rozumiem, lubię, potrafię nawiązać fajną, fajną relację, ale, ale rozumiem obawy kogoś, nie ma problemu. I co ta dziewczyna zrobiła? Założyła swoją piekarnię. Swoją piekarnię i oczywiście rodzina jej tam pomogła i tak dalej, ale ona realizowała swoją pasję. Teraz ta piekarnia się tak rozrosła, że tam jest zatrudnionych piętnaście osób z zespołem Downa. A firma jest wyceniana na dwa miliony dolarów. Da się, da się. I oczywiście będą oczywiście hejterzy, za chwilę na TikToku będą mówić, jak ktoś coś potnie ten film mój, że oho, ho, ale pewnie to jej tam mama pomogła albo ktoś. No dobrze, ale ogarnij sobie piekarnię mając zespół Downa, mając mamę, czy tam kogoś. Ja nie wiem, kto, kto pomagał, pewnie ktoś pomagał, ale chodzi o to, że ludzi, którzy ci mogą pomóc, jak nie masz, to ich, że tak powiem, znajdujesz. To jest tak jak ze wspólnikiem. Ja, ja nie mam kompetencji moich wspólników, oni nie mają moich kompetencji. Dlatego często jest tak, że w firmie, żeby coś było poukładane, to ja się trzymam z daleka, bo nie chcę popsuć, ale żeby wymyśleć, albo żeby trochę dobrego ducha dać do firmy, żeby było fajnie, sympatycznie, to jestem ja. Tak jak dzisiaj jest co? Dzisiaj jest siódmego lute, marca. Już dzisiaj wiem, że za trzy dni zdobędziemy kolejną nagrodę W firmie Slavia Cosmetics. Już mamy dwie. Firma działa pięć miesięcy. Też, też jest ciekawy przykład, że w pięć miesięcy, ma, mając takie nastawienie, o którym ja dzisiaj tutaj mówię Tobie już osiemnastą minutę, w pięć miesięcy my zrobiliśmy tyle, ile, oczywiście no nie mam, nie mam danych finansowych tych wszystkich firm w głowie, natomiast myślę, że zrobiliśmy tyle, ile normalna firma kosmetyczna w dwa trzy lata. Taką markę sobie zrobiliśmy, takie obroty, dlatego że mam nastawienie, że będziemy najlepsi. I będziemy firmą wiodącą w Polsce. Slavia Cosmetics to będzie firma wiodąca i za trzy dni zdobędziemy kolejną nagrodę, a ona zależy nie tylko od nas, tylko od głosów naszych klientów. Natomiast wiemy, jak ich do tego zachęcić i, i wiemy, jak to wygrać. Jeżeli nie wygram, trudno, pomylę się. Jest takie powiedzenie, celuj w księżyc, jak nie uda się, to wylądujesz między gwiazdami. Ono nie jest prawdziwe, bo okazuje się, że księżyc i gwiazdy to są troszkę od siebie oddalone, natomiast i tak lubię to powiedzenie, bo wiadomo, o co chodzi metaforycznie, więc jeżeli będziemy mieli nastawienie na dziesięć konkursów, że wygramy dziesięć, to nawet jak coś nie pyknie, to wygramy siedem, nawet jak będzie bardzo źle, to wygramy pięć, ale wygramy i będziemy lepsi, będziemy mieć kolejną nagrodę, którą się możemy pochwalić, w jakiś sposób udokumentować, udowodnić, pokazać światu, że mamy kosmetyki, które są doceniane. No i da się. Więc z takim nastawieniem właśnie tworzę, tworzę każdą z naszych firm, z takim nastawieniem podchodzę też do inwestycji, z, takich, z takim nastawieniem podchodzę do sportu, do siłowni, dosłownie nawet, bo ostatnio myślałem, czy dla zabawy nie, nie wystąpić na scenie kiedyś takiej, że się tam wypinasz w spodenkach. To jest w ogóle nie moja bajka, w ogóle mnie to nie kręci, ale tak chyba chciałem to zrobić dla, dla zabawy, żeby pokazać, pokazać, że się da. Ale znowu teraz ktoś powie, o ty tam za mało mięska sobie masz, jeszcze wegańsko jesz, to się nie da. No, da się, da się, da się, wszystko się da. Także, moi mili, mam nadzieję, że ten film nie jest dla Ciebie tylko takim optymistycznym gadaniem, tylko rozumiesz, o co chodzi. Zadawaj sobie dobre pytania, czyli co mogę zrobić, a potem jak to robić, tak? Te dwa pytania pozwolą Ci odpowiedzieć na pytanie takie globalne, odgórne, jak być najlepszym. Jeżeli zrozumiesz, że żeby się wyróżnić, żeby się przebić, musisz zrobić coś, to potem pytasz, jak to robić i albo robisz to sam, albo znajdujesz kogoś do pomocy, albo w ogóle komuś to delegujesz i robisz. Tak jak ja na przykład wiem, że żeby mieć dobrą sylwetkę, muszę wstawać e, kilka razy w tygodniu rano. E, teraz o cztery razy w tygodniu mam, chociaż zobaczymy jutro, jak będzie z kolanem, w sensie będę chyba tylko tutaj górę trenował, e, ale ja wiem, że żeby to robić, to pytanie, odpowiedź brzmi, muszę chodzić na siłownię. E, czy w tym, w tym momencie skakać.
Drugie pytanie, ok, co zrobić, żeby chodzić na siłownię? No dobra, to ja będę sobie rano pakował torbę, żeby mieć już taką motywację. Pakowałem rano, jechałem, różnie to wychodziło. No i zadawałem sobie pytania, co mogę, bo wiele miałem porażek po drodze, a teraz przez ten rok zrobiłem ponad dwieście treningów, także już mam system na to. Miałem wiele porażek, nie, nie jeździłem na siłownię, bo się chciałem wyspać, bo nie miałem koszulki, tam różne powody znajdowałem, żeby nie jechać. No i nagle się okazało, że jeżeli mam siłownię pokój obok, to nic się nie dzieje. Nic, kompletnie nic, bo dalej jakoś nie mam czasu, wolę się wyspać niż pójść na siłownię i dopiero jak mam kolegę Nikodema, który do mnie przychodzi rano i ze mną trenuje, no to już nie mam wyjścia i trenuję. Więc miałem tych pytań sporo co zrobić i nagle od, od już ponad roku na luzaku sobie trenuję cztery razy w tygodniu, najpierw trzy, teraz cztery i da się to zrobić. Oczywiście ktoś powie, dobra, dobra, bufonie, ty masz swoją siłownię. No wiesz, ta siłownia to jest, to jest, nie wiem, no bardzo, nie, nie jest to duże, tak? Jest to bardzo małe, jak już wyciskam do góry, to muszę patrzeć gdzie, bo tu wyciąg, e, tu lampa, tu coś, więc to nie jest jakaś nie wiadomo jaka siłownia, ale wystarcza. E, a jak ktoś nie ma siłowni, bo mieszka w kawalerce, e, no to, no to w takim razie bierze trochę hantli, kupuje i e, znajduje sobie trenera, z którym w przedpokoju można trenować. To nie jest filozofia. Nie, nie zrobisz wszystkich ćwiczeń, ale zrobisz wszystkie partie mięśni tak naprawdę. Więc to jest kwestia nastawienia i cały czas pytania, co mogę zrobić, jak to ominąć, jak pokonać taką trudność. Więc takiej proaktywności, takich pytań Tobie życzę. Jeżeli temat Cię interesuje, mogę to zrobić bardziej w formie takiej poukładanej, czyli mogę pokazać konkretne pytania do konkretnych dziedzin życia, które mi pomagają i omówić je na przykładach, ale mam nadzieję, że te tutaj wystarczą. A tymczasem co? Hakuna Matata, wszystkiego dobrego. Cześć!
Subskrybuj kanał Kacpra i uśmiechaj się każdego dnia.